Siemaneczko, z tej strony Filip O. Zapraszam Was na drugi odcinek z komputera. Dzisiaj pokażę komputer za 2000 zł. Tylko nie będzie karty graficznej, bo w tych czasach nie da się kupić taniej karty graficznej. Dysk to będzie dysk SSD na M2 500 GB od Samsunga 970 Evo Plus. Obudowa to będzie serii 2PC Signum SG1. Pamięć RAM to będzie od Patriota 16 GB po 2 razy 8 w taktowaniu 3200 MHz na DDR4. Procesor to będzie AMD Ryzen 3 1200 AF za 350 zł, który ma 4 rdzenie, 8 wątków. Zasilacz będzie od serii 2PC Vero L3 600 W 80 plus brąz. Powinien wystarczyć do jakiejś bardziej wymagającej karty jak RTX 2066 VRAMów. Powinno wystarczyć bardzo dobrze. Rób cięcie. A płyta główna to będzie Gigabyte B450 Aorus Elite V2. Powinna być dobra na przyszłościowe zamiary. Cały zestaw miał być otwarty do 2000, ale wyszło mi 1984 zł. Myślę, że podoba Wam się odcinek. Zostawcie łapkę w górę i subika i napiszcie w komentarzu hashtag komputer. Kiedy napiszecie hashtag komputer, to przeczytam Wam serduszko. Do widzenia!